Dzień dobry, dzień dobry kochani. Godzina czwarta rano. Ja opuszczam swój domosamochód i ruszam na szlak. Idziemy nad jezioro Federa Lake. Tam będziemy fotografowali piękne odbicia w jeziorze o wschodzie słońca. Także dzisiaj piękna szlaku wam zbytnio nie pokażę. Może kilka przebitek jak będę wracał, bo teraz no jest totalnie, totalnie ciemno. Właśnie zachodzi księżyc, także mamy same gwiazdy, a od gwiazd to niewiele światła na szlaku, także trudno by było cokolwiek nagrać tą kamerą. Także kochani, widzimy się nad jeziorkiem. Do zobaczenia. Ja ruszam ponad półtora godzinną dróżkę. Jakaś połowa szlaku chyba za mną, mam nadzieję. Troszkę się rozebrałem, bo się gorąco robi, jak człowiek idzie pod górę. A tu jest kawałek, jest kawałek przewyższenia i cały czas idziemy góra, góra, góra. Chwilę sobie odsapnę i ruszamy dalej. Dotarłem nad jezioro. Po drodze spotkałem byka na rykowisku. No nie wiem, czy na rykowisku grunt, że ryczał jak dziki i to tak blisko, że się przestraszył. <laughs> Nieźle. No ale jesteśmy nad jeziorem. Teraz muszę tylko znaleźć miejscówkę, z której będzie fajnie widać i schronisko Croda di Lago i góry. Także idę w poszukiwaniu tej miejscówki, jakiegoś cypelka, na którym będę mógł się usadowić, postawić statyw i czekać na wschód słońca. No, bo jeszcze jest totalnie, totalnie ciemno. Godzina jest piąta czterdzieści sześć. Dobra, idę szukać miejscówki. Robię rekonesans tutaj wokół jeziora. Patrzę sobie, z którego miejsca będę mógł robić foty. Chyba tutaj na ten cypelek jak wejdę, to też będę miał fajny widok. Zobaczymy, tylko trzeba będzie tutaj po kamyczkach skakać, żeby nie umoczyć sobie stópek. Hops, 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 hops. Nie ruszaj się, kamyczku, proszę. Hops. No, niektóre się ruszają. Szymko se kurczę nie zmoczył stóp, bo stopy jak stopy, ale buty jak zmoczę. Troszkę potem lipa z mokrymi wracać, nie? Tą godzinę. A jest chłodno. Hops. Udało się. Jesteśmy na cypelku.
Jeszcze widoków wam nie pokażę, bo tu dużo nie widać na razie. Na razie chyba się osadzę i poczekam, aż się troszkę rozjaśni. Powiem wam tak, przyszedłem, zapalili akurat w schronisku jedno światełko. Mówię, a jeszcze ciemno, tak ledwo co tu wlazłem na ten cypelek. Troszkę sobie stopy zmoczyłem, ale mówię, dobra, to już sobie przymiarkę zrobię tak z gwiazdami, zobacz jak to wyjdzie. Nie wiem, czy też tak macie, ale mówię, no, tam pewnie tak testowo sobie chociaż zobaczę kadr, jakim chciał, nie? Czy tam coś w ogóle będzie, nie? Ale zrobiłem kadr i mówię, wow, wow, jaka petarda, nie? A tak człowiek stoi, patrzysz tutaj tak czarno, nie? Tu czarno, tu czarno i tak nic nie widać. Zrobiłem fotę, tam piętnaście sekund naświetlania testowo, tam dwa i pół tysiąca I S O, yy, przesłona trzy dwa i wow. Mówię, o Jezu, i od razu taka, wiecie, adrenalina skacze i od razu chce się robić te zdjęcia. <laughs> Dobra, działam dalej, bo za chwilę zrobi się jasno. Tak to plus minus wygląda na żywo, może tyci ciemniej. A zobaczcie, jak to wygląda po zrobieniu zdjęcia. Pyk. Wow. <laughs> Trochę tu iPhone rozjaśnia, sorry, ale jest rewelacja. No dobra, kochani. Już się powoli zaczyna robić taka szaróweczka. Także ani to zdjęcia nocne, ani to zdjęcia dzienne. Także o, jakby mnie ten jeleń nie przestraszył, to może bym był tu z pięć minut wcześniej i miałbym troszkę więcej okazji, żeby zrobić takie typowo nocne zdjęcia. No właśnie, mogłem jeszcze być pół godziny wcześniej, wtedy miałbym taką okazję na więcej jakichś gwiazd, bo byłoby trochę ciemniej jednak. No dobra, no ale ten kadr i tak teraz tak fajnie wygląda. Taki o, wiecie, o świcie, jeszcze przed świtem. Fajnie słuchać tutaj jakieś żabki, tutaj jakieś ptaszki, tutaj jelenie w tle. Teraz już wiem, że to jelenie, to tak się nie boję, nie? <laughs> Wcześniej myślałem, że to jakieś byki, tylko że jak tak blisko mnie w lesie to się zadziało, to mówię, no przecież krów tu nie ma, nie? Znam miejsce. No dobra, to co? Teraz czekam, aż pojawi się to słońce, będzie powoli oświetlać i ten szczyt, który mam w kadrze. Ale chyba fajnie będzie, jak zacznie słońce delikatnie muskać też czubki tych drzew tutaj, które są w kadrze. Zostaję tu, będę tu pewnie przez najbliższą godzinę czekał. Mniej więcej kadr sobie już znalazłem, jeden węższy, troszkę drugi troszkę szerzej. Zobaczymy. Pewnie od, obydwa będę sobie na zmianę robił. W międzyczasie też pewnie jakieś inne odbicia porobię. Zobaczymy, tu jeszcze jest taka wysepka na środku, mała, ale nie wiem, czy da się ją wkomponować, bo tam są jakieś chaszcza. Ale zobaczymy, zobaczymy. Na sam koniec zrobię sobie jeszcze rundkę dookoła jeziora. Jak już będzie złota godzina, może jakieś jeszcze kadry poszukam. No na razie to czekam, tak jak mówię, aż się zrobi troszkę jaśniej, aż zacznie fajne światełko na, na, na czubku tej góry, która jest tutaj głównym moim elementem, oprócz tego schroniska Croda di Lago. Dobra, to czekamy na wschód słońca. Jak widzicie, świat się budzi powoli do życia.
Coraz więcej ptaków słychać. Wcześniej były żaby, ale teraz już więcej ptaków słychać. Fajnie to wygląda. Ale strasznie szybko się robi jasno, naprawdę. Przed chwilą do was gadałem, było jeszcze ciemno, musiałem się poświetlać latarką, a już teraz kamerka jest w stanie mnie zarejestrować. Pewnie trochę szumi, ale już rejestruje. No i nie jestem tylko ja, za mną czarna, wiecie, przepaść, tylko coś się dzieje, zobaczcie. Są góry, są góry, widać je, widać to odbicie, ale to odbicie jest magiczne. Za chwilkę wam rzucę przebitkę. Nagram ją telefonem. Jest petarda. Te odbicia w alpejskich stawach, jeziorkach są magiczne, po prostu są magiczne. Wygląda to nieziemsko. Szczególnie o wschodzie słońca właśnie teraz, albo przed wschodem słońca. Kiedy to wszystko jest taką jednością. Nie widać, gdzie się kończy tafla wody. Heh, super. Dobra. Ja sobie cały czas ustawiłem kadr, cały czas sobie robię to zdjęcie, które mi się najbardziej tu spodobało. Troszkę sobie doszlifowałem ten kadr i działam, działam. Na różnych, na różnych, wiecie, czasach sobie robię od czterech sekund do dziesięciu, dwunastu, piętnastu. Chcę wyciągnąć troszkę też cieni tutaj z brzegu, który jest ciemny, a nie chcę też tego nieba przepalać niebiesko, lekko już pomarańczowego, żółtego. Także potem może z tego skleimy troszkę H D R-a, tak jak standardowo w Lightroomie. Zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja po prostu robię. Robię dużo kadrów w domu, będziemy się <laughs> martwić, co z tym dalej, nie? Teraz nie ma na to czasu. Ja naprawdę chcę jak najwięcej tutaj danych zarejestrować, żeby tak najlepiej wyszło. Ale wygląda to przepięknie. Przepięknie, naprawdę. Zobaczcie, tutaj macie jedną sekundę i to niebo nie jest przepalone. Może u was troszkę jest jaśniejsze niż u mnie, ale ono nie jest przepalone. Na dwóch sekundach już jest jaśniej, a na czterech sekundach, no niestety niebo jest przepalone, ale za to mamy dużo fajnych detali tutaj. Także one mogą nam się przydać, bo czasem, wiecie, wyciąganie z czegoś takiego, z takiej jednej sekundy detali, no może być bardzo problematyczne, bo może przedstawiać podczas edycji właśnie wyciągać więcej szumów z tych cieni, bo nie ma tam danych zarejestrowanych niestety. Także warto czasem zrobić te kilka naświetleń na różnych czasach, żeby mieć właśnie detale we wszystkich częściach. A czy wykorzystacie je potem w domu, czy nie, to już będzie zależało od was i od tego, co się da z tego pliku wyciągnąć, ale wiecie, czym gorszy aparat, to macie mniejszy zakres tonalny i mniejszą dynamikę, mniejsze możliwości wyciągania z cieni czy z, z jasności. Słońce już wzeszło, zaczyna już się pojawiać na tych szczytach dosyć mocno i na Becco di Mesodi, na tym moim szczycie też już powoli, delikatnie zaczynają pojawiać się pierwsze kolory. Fajnie to wyglądać zaczyna, powoli zaczyna nabierać to kolorów. Ja będę czekał aż do momentu, chciałbym, żeby słońce zaczęło muskać też tutaj te czubki drzew. Zobaczymy, zobaczymy, czy to będzie fajnie wyglądać, ale myślę, że mogłoby to fajnie wyglądać, jakby tego światła trochę tu było więcej, bo też te czubki podświetlone będą się fajnie odbijać. No taki bynajmniej mam plan, że będą się odbijać i pomysł. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Czy to tak będzie wyglądać, jakbym chciał. No i tak już yy, dzisiaj mogę powiedzieć, że wiem, że koniec października, kiedy tu będzie totalna jesień, wszystko będzie totalnie żółte, piękne. To jest bajka, to jest totalna bajka. No ale niestety nie można mieć wszystkiego i raczej w tym roku już się tu nie zjawię, bo w październiku wrócę do domu, to, to trudno, żebym wrócił i przyjechał tu jeszcze raz. Pewnie to się nie uda z wielu względów, nie tyle co czasowych, co raczej ze względów finansowych, ale na przyszły rok to bardzo chętnie, bardzo chętnie na jakieś dwa tygodnie w Dolomity, właśnie w takiej drugiej połowie października, kiedy mamy właśnie taką złotą dolomitową jesień. Ja, kochani, wszedłem na taką górkę tutaj troszkę wyżej. Wcześniej byłem tam, gdzie mój plecak leży, na cypelku małym. A teraz z tej górki robię troszkę szerszy kadr i w pierwszym planie mam też troszkę tutaj takich traw wodnych. Też teraz szerzej jest to, widzę tą lekko podświetloną na żółto przez słońce górę. Fajnie to wygląda, podoba mi się, powiem Wam. Bardzo e, fajny kadr. Oddaje też klimat tutaj tego miejsca, moim zdaniem. Także teraz chcę zrobić kilka ujęć z tego miejsca, tego kadru. Próbuję go w różnych, wiecie, konfiguracjach złapać. W różnych też ekspozycjach, żeby mieć wszystkie dane z tego miejsca, z tego kadru. No i zobaczymy, zobaczymy jak wyjdzie. Jeśli wyszedł fajnie, to właśnie teraz go Wam pokazuję. Teraz stwierdziłem, że zrobię tak na stu trzydziestu pięciu milimetrach troszkę taki bliższy kadr. Zrobię sobie ten kadr, bo fajnie wygląda to schronisko. W tle mamy taka, taką bardzo rozświetloną poświatę. Ciepłe, fajne światło, z przodu zieleń. Mega fajnie to wygląda. I pomyślałem, że ten kadr będzie fajnie wyglądał, jak będzie troszkę szerszy. Będzie taka troszkę, wiecie, ala panoramka, nie? Także coś takiego sobie robię. Pewnie dwa kadry poziome będą połączone, to będzie tak troszkę, wiecie, szerzej, ale nie za szeroko. Fajnie to może wyglądać. Mam nadzieję, że będzie to fajnie wyglądać. Także robię sobie te właśnie kadry teraz. No nie, będą jednak trzy kadry poziome zrobię. Po to, żeby mieć więcej zapasu danych. Szerzej troszkę mieć, potem sobie przykadrujemy, ale naprawdę wygląda to zacnie. Wygląda to naprawdę zacnie.
I te odbicia. Ach, baja. Ja wróciłem na swój cypelek mały i teraz robię troszkę szerszy kadr, w którym też zahaczam tą górę po prawo i kawałek tutaj takich roślin, które pływają na wodzie. Fajny klimat to daje, fajny naprawdę klimat, już wam pokazuję. No dobrze, kochani, tak patrzę, patrzę na to wszystko i podziwiam. Cały czas robię zdjęcia. Zrobiłem trochę wyżej, teraz wróciłem na swoją pozycję, jak widzieliście. Fajnie te drzewa się podświetlają, ale to musi jesienią wyglądać, jak są całe żółto, wiecie, pomarańczowe, jesienne. No, jest tu na pewno mega, mega klimat. Ale i tak jest fajnie. Jeszcze chwilkę poczekam, bo może jeszcze więcej światła doda tu jeszcze klimatu. Chociaż nie jestem pewien, ale nic mi nie zaszkodzi poczekać, a potem przejdę sobie dookoła jeziorka i wrócę do samochodu. Na razie jeszcze chwilkę poczatuję na tym cypelku. No dobra, lepiej już nie będzie. Postanowiłem, że idę, przejdę się dookoła jeziorka, zobaczę, jakie mamy tu możliwości, co tutaj za kadry są jeszcze. Idę, posprawdzam, bo przecież po to tu przyjechałem, żeby rozeznać miejscówkę bardzo dobrze, poznać wszystkie jej zakamarki. Teraz tylko musimy przejść po kamyczkach i nie wpaść do wody. Nie jest to jakieś mega trudne, ale no, trzeba się na tym skupić. Ze statywem w ręku jak się idzie, to też nie jest łatwo. Te kamienie troszkę się ruszają, ale nie jest tragicznie. To nie jest tragicznie. Dobra, jesteśmy na brzegu. Jest tutaj taka mała wysepka z drzewkami na środku, ale chciałem ją umieścić w kadrze na pierwszym planie w lewej stronie i potem mieć to tło z tą górą. Tylko tu jest to drzewko i chciałbym, żeby ono było w takiej oświetlonej, jasnej części i żeby to dokonać, ja muszę aparat trzymać tak wysoko na bardzo wysuniętych rękach, prawie stać na palcach. Ja tu tak stoję na takich skałach. No i trudno jest takie zdjęcie zrobić. Podniosłem sobie I S O do czterystu, żeby mieć ten czas lepszy. F jedenaście, żeby jak najwięcej ostrości mieć. Ostrzę sobie na schronisku i nie wiem, czy ten kadr mi się podoba. Coś w nim jest, ale muszę go zobaczyć na większym ekranie. Muszę troszkę go przeedytować, zbalansować, zobaczyć, czy, czy to zagra wszystko. Jeśli, jeśli to zagra, to teraz zobaczycie ten kadr. Dobra, jeszcze nim słońce wzejdzie wyżej, jeszcze jeden kadr. Wszedłem troszkę na takie gruzowisko, żeby uzyskać troszkę wyższą perspektywę. I tam, zobaczcie, Ta mała wysepka tu po środku teraz też fajnie z odbiciem jest i w tle mamy nadal odbicie właśnie Becco di Mesodi i mamy też nasze schronisko Croda di Lago. Fajnie ten kadr wygląda, chodźcie go wam pokażę. A kadr, kochani, zobaczcie, prezentuje się tak, czyli zaczynamy od dołu, mamy taką linię prowadzącą w górę, mamy tą piękną wysepkę i oczywiście Becco di Mesodi w tle, ten najwyższy szczyt, no i po środku schronisko. Fajnie to wygląda, naprawdę. Ja bazową ekspozycję ustawiłem na I S O sto f jedenaście jedna pięćdziesiąta, plus minus da się z tego coś wyciągnąć, ale jak widzicie, jest tu dużo cieni, także na pewno przydadzą nam się takie te jaśniejsze też klatki, dlatego oczywiście robię sobie bracketing ekspozycji. Ostrość ustawiam w miejscu, w którym jest schronisko. O, dobrze, jedna pięćdziesiąta, robimy sobie. I wiecie co? Ja tak sobie patrzę teraz na podgląd i myślę, że chciałbym mieć troszkę jeszcze więcej jasności. Także zrobimy sobie jeszcze drugą ekspozycję bazową, którą ustawimy na jedną trzydziestą i wtedy będziemy mieli też bracketing trzech ekspozycji, ale ta najjaśniejsza będzie dużo, dużo jaśniejsza i będziemy mieli więcej detali w cieniach. Zobaczymy, z której skorzystam. Nie wiem, jestem ciekawy, co będziecie sądzić o tym kadrze, ale myślę, że jest fajny, jest fajny, fajnie oddaje klimat tego jeziora, taki szerszy jest troszkę. Fajne są te odbicia, mi się podoba, mi się naprawdę podoba. To już wszystko w tym odcinku i koniec mojej wrześniowej podróży przez Dolomity. Jeśli chcesz zobaczyć więcej takich fotograficznych wypraw, napisz, jaki rejon świata, jaki rejon Europy, Polski chcesz, abym odwiedził w kolejnym swoim fotograficznym blogu. Jestem ciekawy Waszych propozycji, gdzie byście chcieli pojechać.
'Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Tears are a proof of failure. You just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You don't have to be. I see you hesitating, why you waiting? Like somebody's gonna give it to you. You gotta chase it, gotta believe it. You gotta go get it for yourself. 'Cause I can see in your eyes.